Pan Andrzej postanowił założyć lokatę w okolicznym banku Uszatek na kwotę dwóch tysięcy złotych na jeden rok. W banku otrzymał oprocentowanie lokaty dwa procent w ciągu roku. Kwota, którą pan Andrzej zarobi na lokacie w jednym roku, będzie równa dwa tysiące złotych razy dwa procent, czyli czterdzieści złotych. Pan Roman również postanowił założyć lokatę, lecz w banku Ptaszek na kwotę tysiąc pięćset złotych, również na jeden rok. Oprocentowanie lokaty w tym banku wynosi dwa i pół procenta w skali roku. Który z panów zarobi więcej na lokacie w ciągu jednego roku?